Siemanko, cześć. Nagranie zrobimy takie pod tytułem Domykanie się systemu. A co mnie zainspirowało? Wczoraj, przedwczoraj gdzieś mignęło mi w necie, że policjanci, tak zwani policjanci z Łodzi, policją nie można takich popaprańców nazwać, zatrzymali chłopaka, który w zabudowanym terenie miał pięćdziesiąt jeden na godzinę i za to przekroczenie o jeden dostał mandat i chyba jeden punkt karny. Dziennikarz z kanału Zero, oficjalne Zero to się chyba teraz tak nazywa ten kanał Stanowskiego, nie wierząc, czy jest to prawda, zwrócił się chyba do komendy policji w Łodzi i tam potwierdzili, że tak, jest to prawda. No i zobaczyłem tak, ja zobaczyłem posta na ten temat na właśnie kanale Stanowskiego i przeleciałem sobie po komentarzach i połowa komentarzy jest taka, że dobrze, przepis to przepis, no przecież przekroczył, dobrze, że go ukarali. I to jest ku refleksji ludzi, którzy nauczyli się skamlać, że system jest taki, a nie inny, że jest coraz bardziej opresyjny, bo wina jest tam na górze, że dokręcana jest śruba. Wina nie jest na górze. Na górze są tylko konsekwencje tego, co jest na dole. Jeżeli w dzisiejszym społeczeństwie żyje duża część takich zjebów, którzy wręcz domagają się, aby dokręcać im śrubę, gen niewolnika, to się nie dziwmy, że góra z tego korzysta. Tu wszystko na dole się zaczyna. Tam u góry są tylko skutki tego, co jest tu na dole. Nie wiem, co trzeba mieć we łbie, jak bardzo trzeba mieć nasrane, za przeproszeniem napierdolone w pustym łbie, żeby pochwalać takie metody, taką nadgorliwość. Często tak jest, że, znaczy to jest nie tyle często, co jest to regułą. Jeżeli przelecimy po historii, jest to regułą, że kiedy tworzył się jakikolwiek opresyjny, autorytarny czy totalitarny system, to zaraz uaktywniały się całe chmary rozmaitych kanali, takich mentów, które przez całe swoje życie nie zrobiły niczego, natomiast zobaczyły szansę dla siebie, żeby się przebić, służąc takiemu systemowi. No, rozmaite męty karierowicze, takie, takiego gówna jest wokół nas pełno i zawsze było, nie? I takie męty się wtedy wybijają, nie?
Zasilają szeregi rozmaitych tam służb, bezpieki, milicji i innych darmozjadów, bo to stanowi tarczę i miecz dla każdego systemu. Więc to nie jest tak, że góra. Góra robi to, na co jest przyzwolenie na dole. A generalnie to co? No generalnie system się domyka w takim sensie, że jest coraz większa nagonka. Tu nie chodzi tylko, że na kierowców na drogach i że taki Majchrzak, ta tragiczna, znana sprawa spod Piotrkowa Trybunalskiego, ładując tam ponad trzy paki sportową B M ką, zabił trzy osoby, bo ci u góry twoje zdrowie, twoje bezpieczeństwo i twoje w ogóle powodzenie, to oni mają centralnie w dupie. Takie majtczaki stanowią tylko pretekst, żeby coraz bardziej dokręcać śrubę, a śrubę się dokręca po to, żeby można kontrolować ludzi, a przede wszystkim to się stało maszynką do wyciągania pieniędzy. Po to są te wszystkie pomiary odcinkowe, po to są wszędzie radary i rzeczywistość tak uformowana potem tworzy takich popaprańców, jak tych dwóch z Łodzi z policji, którzy ładują człowiekowi mandat za przekroczenie prędkości o jeden na godzinę powyżej znaku. Ale to się dzieje, to się nie dzieje tylko w ruchu drogowym, to jest tylko jeden z obszarów. To się dzieje we wszystkich obszarach rzeczywistości. Nie zrozumiemy tematu, jeżeli będziemy patrzeć wycinkowo. Jak to zwykle bywa, trzeba spojrzeć z szerokiej perspektywy. Dopiero wtedy widzimy, co się dzieje. Coraz większe opłaty za wszystko, rachunki, zusy, coraz więcej nakazów, coraz więcej zakazów i coraz więcej kar. Dlatego to się dzieje na każdym możliwym poziomie, bo jakby nasz, nie tylko nasz kraj, znaczy to, że on jest nasz, to jest tylko już figura retoryczna, bo już od dawna nie jest nasz, ale cała Europa, cały zachodni krąg cywilizacyjny idzie w kierunku takiego aksamitnego totalitaryzmu, albo przynajmniej autorytaryzmu. Dlaczego aksamitnego? Dlatego, że to już nie jest taki otwarty terror, jaki znany był w czasach jakichś tam systemów faszystowskich czy komunistycznych, dlatego, że dziś nie ma już potrzeby aby do ludzi strzelać, żeby ich mordować, żeby pałować na ulicy. Dziś mają zupełnie inne metody, całkowicie bezkrwawe i bardzo skuteczne. Jeżeli te wszystkie elity międzynarodowe, globalne zdołają przeprowadzić proces wycofania gotówkowego pieniądza, to system się domknie, a moim zdaniem zdołają, jeżeli nie wybuchnie wojna na dużą skalę, która może pokrzyżować szyki, ale oczywiście też nie mamy żadnej gwarancji, co z takiej wojny by się wyłoniło. Więc jakby wycofanie gotówkowego pieniądza, przejście całkowicie na płatności elektroniczne domknie ten system, dlatego że w-, będą w stanie wtedy już wymuszać posłuszeństwo perfekcyjnymi metodami. Blokowanie kart, blokowanie dostępu do konta. I co zrobisz? Nic nie zrobisz. Nic nie jesteś w stanie zrobić, bo nie żyjesz w próżni, żyjesz w takiej, a nie innej rzeczywistości. Alternatywą jest wyprowadzka do jakiegoś państwa, to jest raczej są odległe rejony kuli ziemskiej, bo to się wszędzie nie zaszczepi. Więc szukanie sobie na życie takiego kraju, który jest odległy i jak najmniej opresyjny, bo wiadomo, że żaden system nie jest idealny, tylko że w takim kraju trzeba mieć z czego żyć. Wiadomo. No albo wyprowadzka do buszu i mieszkanie w szałasie. A tak mówiąc całkiem poważnie, nic nie jesteś w stanie z tym zrobić, ponieważ takie gadki, że można się zjednoczyć i wywrócić system, to są baśnie dla dzieci. Gdyby to było możliwe, to świat by wyglądał inaczej. Nawet jeżeli w historii były rewolucje, które wywracały pewne ustroje, pewne systemy, wywracały układy władzy, to tworzyły się nowe układy i nowe systemy, z reguły bardziej opresyjne i jeszcze bardziej nieludzkie od tych, które zostały obalone w imię idealistycznych haseł, dlatego że to, to jest po prostu błędne koło. To jest błędne koło, z którego nie ma wyjścia, więc rodzi się takie podstawowe pytanie. Dlaczego tak jest? Dlaczego nie da się wyjść z tego zaklętego kręgu? I tu są, tu jest bardzo prosta odpowiedź. Odpowiedź leży w naszej ludzkiej naturze, bo taka jest ludzka natura. Człowiek, który dostaje do ręki władzę, bardzo szybko się degeneruje z powo-, z powodu posiadania tej władzy. Grupa ludzi, która dochodzi do władzy, bardzo szybko swoje ideały topi w kiblu, a zaczyna kopiować wszelkie możliwe rozwiązania tych, których obaliła. Stąd jest to zaklęty krąg. Zobaczcie, jaka mgła na południa, na południu Polski, tak nawiasem mówiąc.
Od wczoraj tak jest. Dzień się zrobił, a mgła nie ustępuje. No ale co na to poradzimy? Wracając do tematu. Nie ma wyjścia z tego zaklętego kręgu. Rzeczywistość będzie coraz bardziej opresyjna, coraz gorsza. Społeczeństwo, gdyby nawet chciało, nie jest w stanie się zjednoczyć, dlatego że społeczeństwo jest całkowicie rozbite i coraz bardziej wymieszane. Już nie ma jednej nacji w państwie, tylko są rozmaite nacje. Ludzie, ludzi tych nic nie łączy, ponieważ mówią roz, różnymi językami. Tacy ludzie nigdy nie stworzą żadnej wspólnoty. Ale nawet gdybyśmy nie mieli w państwie żadnych cudzoziemców, ukraińskich, nie wiem, jakichś tam migrantów niemieckich, to sami Polacy też nie są w stanie nic zrobić, dlatego że są podzieleni, obrzucają się hejtem, popłuczynami po internetach. Zgodnie to się wszystko odbywa z zasadą divide et impera, łacińską zasadą pod tytułem dziel i rządź. Jeżeli chcesz rządzić skutecznie, skutecznie trzymać ludzi za mordy, ludzi trzeba podzielić, bo podzielone społeczeństwo nie jest w stanie stawić jakiegokolwiek oporu. I dlatego ten system się może domykać. Dlatego mogło się dziać za kowida to wszystko, co się działo. Dlatego może się dziać wiele, wiele różnych innych rzeczy. Dlatego można rozdawać socjale Ukraińcom. Można ich tu premiować, traktując lepiej niż traktuje się Polaków we własnym kraju, gdzie jakiś tam człowiek nie może się doczekać na operację, bo, bo Ukraińcy mają pierwszeństwo. Ostatnio słyszałem taką historię i to nie z mediów czy z trzeciej ręki, ale od pewnej pani, która w służbie zdrowia pracuje. No więc jeżeli cudzoziemcy w naszym kraju są lepiej traktowani niż my sami, dlaczego? Na nasze własne życzenie, bo jesteśmy społeczeństwem doszczętnie ogłupiałym, doszczętnie podzielonym, z takimi jednostkami, które pochwalają karanie człowieka za przekroczenie prędkości o jeden kilometr na godzinę powyżej tego, co jest na znaku. Więc jeżeli część tego społeczeństwa wręcz się domaga jeszcze większej opresji państwa, no to na co możemy liczyć? Pozostała część to są ci ludzie, którzy się z tym nie zgadzają, natomiast nie są zdolni zupełnie do niczego. Dziś wszystko się toczy w internecie. Wirtualne walki, wirtualne wojny, jedno wielkie wirtualne nic. To, co jest w internecie, nikogo nie obchodzi.
Oni tam u góry z tych wszystkich wypisów, wpisów internetowych, jakichś pohukiwań, to się po prostu śmieją. Śmieją się i zresztą z tego się każdy racjonalnie myślący człowiek będzie śmiał, dlatego że internet jest przestrzenią, która jest zupełnie fikcyjna, wirtualna, tam każdy może udawać bohatera i to nie ma jakiegokolwiek przełożenia na nic. Może jakieś częściowe przełożenie to miało w czasach COVID, bo z powodu tego, co się rozlewało po internecie, jednak duża część ludzi nie poszła się kłuć wiadomo czym. Czyli jakieś tam czasami są pozytywne efekty, natomiast jeżeli popatrzymy na całość zjawiska, to ma to tak małą skalę, dzieje się w tak małej skali, że nie może w żaden sposób zagrozić panującemu systemowi. Ja mam wręcz taki pogląd, że gdyby chciał ludzi, jak to się mówi, obudzić, to jest takie przy... <laughs> znane hasło, przebudzenie, obudzenie, to wręcz powinno się ludziom internety wyłączyć, żeby nie mieli dostępu do tych zabawek i do tego całego pieprzenia tam, bo tam każdy może gadać co chce i nic z tego nie wynika. Więc to jest wszystko z reguły na nasze własne życzenie. Sam nie jesteś w stanie nic zrobić. Natomiast y, pamiętam, jak byliśmy y, z moją Agą, to był chyba przełom stycznia i lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Pojechaliśmy do Zakopanego, kiedy były lockdowny, zostań w domu i całe to smutne pierdolenie. Ja mówię, słuchaj, jedźmy do Zakopanego, bo teraz nie będzie tyle ludzi. Jest dobry czas, nie? Bo wszystko siedzi w domach. No i pojechaliśmy sobie do tego, tego Zakopanego chyba na trzy dni. Idziemy przez Krupówki. Trochę ludzi było, oczywiście nie tyle co standardowo. Może dwadzieścia procent tego, może dziesięć procent, no ale na Krupówkach zawsze jest dużo ludzi. No i powiedzmy, że idzie ulicą, tamtą arterią przez Krupówki sto dwieście osób. Większość ludzi nie miało żadnych masek. Tam co trzecia, co czwarta osoba miała jakąś maskę na twarzy. Policja sobie jeździła i nie reagowała. Dlaczego? Dlatego, że można wypisać mandat, dopierdolić jednemu człowiekowi, jeżeli idzie jeden bez maski, a dwustu jest w maskach, ale kiedy dwustu jest bez masek, a dwóch w maskach, to już to nie jest takie proste. I to pokazuje jednak, jak to właśnie wygląda.
Ci bez masek, czyli my, mieliśmy przewagę. Więc wszystkich nie byli w stanie wyłapać ani ukarać, więc widzimy, o co chodzi. Mogli dla przykładu przewalić jednemu drugiemu, ale chyba w ogóle nie chcieli tam robić żadnej ruchawki, po prostu mieli to gdzieś. Ale wszystkich, nawet gdyby chcieli ukarać, w stanie nie byli. Nawet gdyby tam komendant wysłał cały komisariat, bo za dużo ludzi było bez masek. No to jakby to nie wymaga komentarza. COVID był po to, żeby pewne procesy, które już działy się zanim ta cała tak zwana pandemia wybuchła, po to, żeby tym procesom nadać y, większe tempo, większy impet, żeby te procesy mogły się dopinać. I zauważmy, co się dzieje od czasu COVID. Powszechny jest pogląd, no tak, ta pandemia, cały ten cyrk się skończył, oczywiście. Skończył się cyrk, ale nie cały, tylko jego etap, początkowy etap. Dlatego, że to, co się wykluło na bazie kowida, co było zaplanowane, to się dzieje. To się dzieje na każdym poziomie. Czyli to, tego coraz większego trzymania ludzi za mordy, coraz większe kary, coraz większe ograniczenia, coraz mniej wolności, coraz większy napływ tej afrykańskiej, azjatyckiej migracji. Mm. Więc COVID się nie tyle skończył, co skończył się pierwszy etap. To, do czego COVID został jakby, no nie chcę powiedzieć powołany. Został odpalony w pewnych celach i te cele są cały czas realizowane. To są następstwa. To jest ciąg dalszy, tylko to wszystko dzieje się już z mniejszą pompą, ale to jest widoczne, dlatego że oni tego nawet nie ukrywają. Wszystkie te zielone łady, całe to klimatyczne pierdolenie i lepiej nie będzie. W naszej części świata, tu gdzie my mieszkamy, tu gdzie my żyjemy, lepiej nie będzie, natomiast będzie coraz gorzej. Więc jest to sytuacja bez wyjścia, na którą nie ma żadnego wpływu i tak generalnie jak się popatrzy na to na spokojnie z boku, to tym już nawet nie ma sensu się zajmować, mm, dlatego że jakby wiemy, wiemy, zdajemy sobie sprawę, a nie jesteśmy w stanie nic zrobić, więc rodzi się takie bardzo logiczne pytanie, skoro mam świadomość, ale jestem bezsilny, po co dłużej to mielić? No nie ma żadnego sensu tego mielić, bo to jest tylko zatruwanie sobie umysłu.
I nic z tego nie wynika. To, że przeczytasz kolejną analizę, kolejny tekst w internecie, zobaczysz jakiś kolejny dobry film dokumentalny w temacie gdzieś tam w telewizji o drugiej w nocy, bo przeważnie o takich porach są wartościowe rzeczy w telewizji, to to niczego nie zmieni. Dostaniesz tysięczny, tysiąc pierwszy, tysiąc dziesiąte potwierdzenie tego, co już wiesz. Więc jest to rodzaj takiego masochizmu. To nie ma sensu, żeby się po raz tysięczny utwierdzać w tym samym przekonaniu, w tej samej tezie. Tak przy weekendzie trochę taki ponury temat, nawet bardzo ponury. Warto mieć tego świadomość, ale warto mieć też świadomość, że nic nie jesteśmy w stanie z tym zrobić. I nawet gdyby ten trend się kiedyś zaczął odwracać, to będzie to musiało trwać bardzo, bardzo długo. Jedno, dwa pokolenia, myślę, że dwa pokolenia. Dlatego, że ostatnie dwa pokolenia, ostatnie kilkadziesiąt lat wykuwana była gleba do pewnych procesów, które się dzieją na, w zachodnim kręgu cywilizacyjnym, więc nie da się tego odwrócić tak po prostu. Wracają upiory znane z historii, tylko w takiej bardziej nowoczesnej, aksamitnej formie. Już nie w krwawej, z powodu tego, że dziś są zupełnie inne metody, jest technologia, inwigilacja została wzniesiona na dużo wyższe poziomy. Wiecie, w czasach P R L-u bezpieka, żeby się czegoś dowiedzieć, musiała zatrudniać armię konfidentów, agentów i donosicieli, tworzyć stosy papierów, musiała się nałazić, wypytywać. Dziś to wszystko stało się zbędne. Dziś mamy iPhony, smartfony, najbardziej doskonałe narzędzia inwigilacji. Także temat przy weekendzie nie za wesoły, ale mimo wszystko życzę wszystkim udanego weekendu i do następnego.